Jak się czujecie, bo dzisiaj występowaliście przed publicznością typowo studencką. A jak się czujecie i jakie zauważacie różnice między występami takim telewizyjnym, a właśnie takim dzisiejszym?
No, występ telewizyjny też najczęściej jest publicznością, bo publiczność i w ogóle żywe reakcje to jest jakby krwiobieg kabaretu. Nie da się inaczej robić, żeby tych reakcji nie było. Można, ale my lubimy czuć właśnie publiczność blisko, a zwłaszcza studencką, która jest żywiołowa. Nie daje się oszukać, nabrać, trzeba być szczerym, fajnie. Lubię grać dla publiczności studenckiej, a zwłaszcza jeśli się okaże, tak jak dzisiaj, że jeszcze to, co robimy, działa też na studentów. W sensie, że się śmieją, to fajnie.
Jak na pana wpłynęły studia, jakieś najfajniejsze historie, czy może ukierunkowało to jakoś karierę u pana?
No, wszystko, co się zdarzyło później, zaczęło się na studiach, bo poznaliśmy się wszyscy, ja, Robert, Rafał, Przemek, na studiach właśnie i gdyby nie to, to prawdopodobnie nie powstałby żaden kabaret Moralnego Niepokoju, bo nie szukalibyśmy się po mieście czy po zakładach pracy później. Tylko najfajniejsze rzeczy, najfajniejsze znajomości też zawiera się na studiach, tak z mojego doświadczenia. I później, oczywiście mam wielu przyjaciół znajomych spoza studiów, ale jednak ten najbliższy trzon to stanowią ludzie ze studiów. Więc jeżeli, drodzy moi, <laughs> chcecie coś zrobić, to nie marnujcie studiów, róbcie jak najwięcej rzeczy się da, bo nigdy nie wiadomo, co z tego wyniknie. Myśmy wszyscy pracowali w agencjach reklamowych jeszcze, kończyliśmy polonistykę. No i robiliśmy wszystko. Jeździliśmy na warsztaty teatralne, filmowe, dziennikarskie, pisania opowiadań itd., itd. I przypadkowo byliśmy też, stworzyliśmy pismo literackie i przy okazji też zaczęliśmy robić kabaret. Tak nam się podobało imprezowanie około występów, że postanowiliśmy, że tak będziemy spędzać czas. Robiliśmy to 8 lat za darmo, a potem zaczęliśmy nawet na tym zarabiać. Więc to tak, do studia trzeba wykorzystać i nie tylko do nauki, ale do tego, żeby znajdować kontakty, rozwijać zainteresowania każdego rodzaju.